Właściwie prawda zasadnicza, czy Bóg jest, czy Boga nie ma. Przypominam sobie taką anegdotę, kiedy w jakimś tam wielkim gremium głosowanie było, czy Bóg jest, czy Boga nie ma. Przez głosowanie rozstrzygniemy. No i część podnosi ręce za tym, że Bóg jest, część podnosi ręce, kiedy pytają, czy Bóg jest, że Boga nie ma, negatywnie. Jeden Icek nie podnosi ręki wcale, ani na jest, ani na nie ma. No i pytają go, Icek, dlaczego ty nie głosowałeś ani za tym, że jest, ani za tym, że nie ma? No bo jak Boga nie ma, to dzięki Bogu, a jak Bóg jest, to nie daj Boże. <laughs> Wolał się wstrzymać od głosowania w ogóle. Wszystkie dyskusje, jakie dzisiaj się toczą, zwłaszcza etyczne dyskusje na temat moralności, prawa naturalnego, nienaturalnego, stanowionego, właściwie nie zawsze mają pełny sens, no można próbować, dopóki nie sięgnie się do korzeni, do podstawy. Zupełnie inaczej dyskutuje się, rozważa pewne problemy wtedy, kiedy na pewno jest się przekonanym, wierzy się w to i mocno, że Boga nie ma. Wtedy człowiek jest najważniejszy, a ponieważ tych najważniejszych ludzi jest parę miliardów, więc strasznie trudno sobie z tym poradzić, jeśli jest tylu ważnych. No ale dyskusje toczą, wiadomo, liczne i Boga się nie wprowadza na scenę wtedy. Natomiast jeśli uznaje się, że Bóg jest, wierzy się Bogu, no to w takim razie wszystkie dyskusje zupełnie na te same tematy mają inny charakter. Kiedy się wie, że jeden jest najważniejszy, a my wszyscy, i to jeszcze bardzo też ważne, którzy jesteśmy przez Niego kochani, próbujemy rozstrzygać rozmaite kwestie i umiejętnie znajdować się w sytuacjach, w których On nas ustawi. I teraz ta prawda wiary, że jest jeden Bóg, jeden w trzech osobach, zostało objawione w Piśmie Świętym Nowego Testamentu, w dedukcji takiej, że chociażby to, co Jezus powiedział, no, imię Boga to jest imię to niewypowiadywane, On jest dosłownie znaczy Jahwe, co świadkowie Jehowy to przekręcili trochę, bo Jehowa nigdzie nie było w Starym Przymierzu, no ale niech tam. On jest, czyli ten, który jest, bo i ludzie, i wszyscy bogowie, i bożki, jacy tam byli do tej pory, znaczy do czasu przynajmniej objawienia na Synaju, to wszystkie były rzeczy przemijające, które były, potem ich nie było. Natomiast Bóg, żeby się przedstawić, powiedział, jestem takim, który jest, po prostu zwyczajnie.
I teraz to jest z Matkami Boskimi. Ileż tych Matek Boskich jest? Matka Boska Fatimska, Lurdzka i Częstochowska i Kodeńska, jeszcze do tego no może Leśniańska i jeszcze, jak jeszcze można dodać, Ludźmierska oczywiście nadzwyczajna, a tam jeszcze i w Szczyrku jest Matka Boska, i w Sierpcu Sierpecka Pani, i gdzie by się nie ruszyli, jest wielu, naśmiewają się z tego, niektórzy nie rozumieją. Ja sobie to wytłumaczyłem w ten sposób, nie wiem, czy to jest moje oryginalne, czy to jest też od kogoś ściągnięte. Po prostu Matka Boska jest tak aktorka. No to pani Krystyna Janda, czy pani, no, którąkolwiek byśmy widzieli, już nie będę przytaczał, żeby nie robić reklamy. Wiadomo, że ona jest tą, ale gra rozmaite role. I czasem bardzo podobna do siebie, czasem zupełnie przez to, co z niej robią przy przyprawianiu odpowiedniej twarzy, może być prawie zupełnie niepodobna, ale wiadomo, że to jest ona na pewno. I tak samo Matka Boska. Jest jedna Matka Boska, która czczona w rozmaitych miejscach, to też ci wszyscy, którzy ją czczą, próbują ją tak dopasować do swojej sytuacji, ubierają ją rozmaicie, tak jak u nas się ludzie ubierają, zwłaszcza kobiety, i przypisują cechy rozmaite. I kiedy ma być od pocieszania, kiedy ma być od zwycięstwa, kiedy ma być od obrony i tak dalej, no to i odpowiednie pieśni do tego i przydają rozmaite cechy, ale nie ma wielu matek. Jedna Matka Boska, której ludzie dają rozmaite role do grania. Największą, najdłuższą ma Medjugorje, wiadomo. Tak. I tak samo z Bogiem. No, Bóg jest jeden, a teraz dobrze, a Allah, prawda, a wielki duch jakiś tam, prawda, a jakieś tam byty najwyższe, jakie tu i ówdzie istnieją, w innych religiach, jak to właściwie jest. Kiedyś miałem, dzięki mojemu telewizyjnemu zaangażowaniu, <clears throat> taką audycję telewizyjną na temat, czy papież Jan Paweł II, czy jest idolem, czy nie. Organizatorzy zaprosili wtedy do dyskusji no, samego pana profesora Adama Schaffa. Dzisiejsza młodzież to słowo szaf to nie tyle znaczy, co Cicero czy Cato, coś inne, jeśli takie imiona coś się mówią, ale tak za dawnych czasów, 50 lat temu, 40 lat temu, to Schaff to była wielka szycha. Żyd lwowski, bardzo wykształcony, bardzo mądry też jednocześnie, no i oczywiście ateista, wróg zawzięty Kościoła, Watykanu, religii i tak dalej, i szef Instytutu Marksistowsko-Leninowskiego, piszący książki z pozycji marksisty, To mówi, robił wodę z mózgu i pranie przeprowadzał mózgów rozmaitym studentom, trzeba było zdawać egzamin z marksizmu-leninizmu. No, potem jak był gdzieś na dniu, to człowiek bardzo uczciwy w swoim dążeniu. Tak sobie to ujmował Kościół, tak się o nim dowiadywał, tak go postrzegał niekiedy w jego może nie najmądrzejszych członkach, jak się wiemy zdarzają. No i potem w tym programie zechciał wziąć udział. Dziwi się, że ja, mnich benedyktyński, z Żydem komunistą chcę rozmawiać na temat papieża. Od razu awanturka mała. Papież idol, absolutnie nie można do niego przykładać tej miarki, że papież to idol. Ale co to ma wspólnego z tym, że jest Pan Bóg? Więc kiedyśmy potem raz i drugi porozmawiali po programie. Ja mówię, no proszę dobrze, no pan nie wierzy w Boga, ale że pan jest Żydem, no to Bóg Jahwe jest Bogiem Izraela. Prawda? To co pan na to? A on popatrzył i przecież Jahwe nie jest Bogiem Izraela, Bóg jest jeden, Bóg jest Bogiem wszystkich. Prawda? A teraz sobie pomyślałem, że tak dobrze myślący członek jakiejkolwiek religii wie, że Bóg to nie jest jakiś przebrany, ma inne imię. To będzie Jahwe, tam będzie Allah, u nas jest Bóg dosłownie, czy Bóg, prawda, God, Bóg, który jest jedyny, będzie Trójca Święta, ale że to jest jeden i ten sam Bóg. I właściwie no, święty Paweł mówi w liście do Rzymian, że z dzieł, które są ze stworzeń, można w sposób naturalny rozumem poznać Boga. Jest nauka Teodyceja. Kogo to interesuje, może sobie coś poczytać na ten temat. Sądzę, że naciśnie Teodyceja w Google'ach i będzie miał od razu wiele pozycji. Natomiast, żeby jeszcze to pogłębić, tę świadomość, że Pan Bóg jest, Jan Paweł II używał jeszcze innych argumentów, nie tylko rozumu, ale kiedy przemawiał w Kijowie, zdaje mi się tak do młodzieży, czy we Lwowie, chyba w Kijowie, tam gdzie deszcz padał, młodzież no, na pewno z katechizacją niewiele miała wspólnego i z Kościołem, z Bogiem w ogóle, to zaczął u nich od tego, że Bóg się objawił. To po prostu Abrahamowi żył sobie kiedyś taki człowiek w starożytności i objawił mu się Bóg. No, powiedział, masz wywędrować tam i tam, ja cię będę kierował, strzegł, zawarł człowiekiem przymierze i ludzie uwierzyli, że to był prawdziwy Bóg, a nie zjawa, nie zwida. Czyli Bóg przemówił do człowieka. I teraz człowieka zadaniem jest przyjąć, ewentualnie odrzucić. Można odrzucić jak najbardziej, prawda? A można przyjąć. No my jesteśmy tymi, którzy przyjmują Boga, wierzą w Boga, potem Chrystus to było uwiarygodnienie Boga na tym świecie. Można powiedzieć, że Bóg przetłumaczony, przekonwertowany na nasz ludzki język. Więc powyższego wierzymy, uwierzyliśmy prawdzie, jest droga, prawda i życie. Bo jak patrzymy na wszystkie inne próby wytłumaczenia świata, wszechświata, konfliktów, cierpienia, beznadziejności, rozpaczy, no to znajdujemy prawie że na wszystko odpowiedź wtedy, kiedy wierzymy w Boga objawiającego się, I cierpiącego w Jezusie Chrystusie dla zbawienia świata. Natomiast wszystkie inne systemy kończą się tym, że zostajemy garstką prochu, może być po nas ulica, może być, no, książkę napiszemy, pomnik, a poza tym nas nie ma. Więc wolimy tego Boga, który jest, który jest życiem, który dał nam życie nieśmiertelne, bo to my żyjemy już wciąż, prawda, żeśmy zaczęli i to jest nasze wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Nie wiem, dlaczego tak nazwano rzeczy niewidzialne, bo jak niewidzialne, to nazwę rzeczami. Po łacinie visibilium et invisibilium, tego co widzialne i tego co niewidzialne, a niech to będzie, przyzwyczailiśmy się, my się wierzymy i dobrze nam z tym. Chcielibyśmy, żeby inni też wierzyli.